Siema kochani, z tej strony wasza zakręcona pozytywnie cała pamcia. Słuchajcie, bawię się w handlarza, mam fajne interesy, robię legalne. Ten kamperek już niedługo jest na aukcji, leci, papa, ponieważ będzie mi potrzebna, ups, będzie mi potrzebna, słuchajcie, samochód i tak mam zamiar z handlarzami się zamienić ogólnie, tak wiecie, na wymianę, legalnie wszystko. Także kamper niedługo jedzie do właściciela. Kasa akurat kredyty opłacę, wszystko poopłacam, bo e, bankrut przez tego kampera jestem, ale żyję dzięki Bogu, mam psychę cało. No i co? I mam ciszę, spokój, nie? Kamper niestety musi iść już papa, bo wiadomo, zobaczcie, papa kamperków, no bo wiadomo, kasa jest potrzebna na ogarnianie, bo na razie tonę w długach mam rozjebany kręgosłup. Jestem po przejściach, także wiecie, no, tylko własny biznes mnie, słuchajcie, ratuje niestety, ale i to i dobre. No i co, kamperek jak kamperek, tak? Środki, łazienka, jak widać, wszystko jest wyremontowane. Macie kuchnię, łazienkę, salon, ee, sypialnię, więc wszystko jest Priory, priorytecik, słuchajcie, no tylko wiadomo, no po prostu, jak zwykle coś mi przeszkadza, tylko po prostu y, jest taka sytuacja, że wiadomo, wszystko legalne, także kasa mi jest po prostu potrzebna. No upadłam trochę, słuchajcie, padła mi trochę noga, no ale cóż, każdemu noga się powinie. Ja w tej chwili robię interesy, także wiecie, akurat do firmy miała czym dojeżdżać, bym mały dom sobie postawiła i gitara, nie? Kredyty trzeba spłacać, bo człowiek normalnie, ała, czy bierać kredyty? Nigdy w życiu, jak, słuchajcie, myślałam o tym YouTubie, ale wpierdzieliła mi się, słuchajcie, dwubiegunówka. Potem człowiek już ponad, potem człowiek już się zarąbał całkowicie, czyli załamał i po prostu wiadomo, jak to jest przy chorobie. Nie tylko jedna, więc to jest normalny uchwyt, także wiecie, jak to jest. Także co, kamperku? Pa, pa, pa! Jak widzicie, jesteśmy w środku kampera, szkoda go sprzedać, bo się z nim superełko zżyłam. Tutaj ogólnie jest kuchnia, trochę rozwalone, wyremontowane, łazienkę macie, tu potem sobie zastawkę zrobicie. Tu jest salon i tu jest sypialnia. Wszystko jest, widzicie, czy mioda wyremontowane. Można z tego zrobić, słuchajcie, e, co tu można zrobić z tego kampera? Poczekajcie. Domek holenderski, ale niestety nie mam dużej ilości, słuchajcie, szmalu, no bo wiadomo, zbankrutowałam trochę kredyty, przez to, słuchajcie, nie depresja mi się waliło, tylko przez to dwu, ponad dwubiegunówkę od małego, to choroba, to, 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 to oddział, to leczenie było, to, to. No i wiadomo, jak to jest, człowiek, kurna, słabo funkcjonuje, tak, ale dzięki Bogu wyszłam z tej dwubiegunówki <laughs> ledwo, ledwo po przejściach, to mocnych przejściach. Także wiecie, muszę otoczenia pilnować, żeby bez urazy, żeby w toksyczne otoczenie, słuchajcie, się nie pchać. Interesy teraz robię poważne, więc w moim jeszcze jestem starym domku, niedługo to wyjmuję, ogarniam i uciekam, słuchajcie, na swoje, no bo wiadomo, nie ma jak na swoim. Trzeba sobie życie ułożyć i wszystko. Szkoda, szkoda mi tego sprzedać, no ale wiadomo, na zamianę może pójdzie, zobaczymy. To ma by tylko te kredyty ogarnąć, żeby hipoteka mi, słuchajcie, nie rosła, bo to głowa mała. Teraz wiadomo, no jestem po kilku rzeczach, także wiadomo, nie jestem niedysponowana ogólnie. Wiadomo, jak to jest, każdy się boi pracować, chociaż człowiek zdrowy i tak dalej. Po dobrych przejściach, tym razem mocnych przejściach, to każdy się boi pracować, nie? Już nie chodzi o te psychiatryki, czy coś, tylko o jedną akcję. Bywa i tak, słuchajcie, człowiek robi błędy, no ale to nie znaczy, że człowieka skreśla się. Cóż, idę na swoje, także nie żałuję. <laughs> Dobra, kochani, takim oto odcinkiem się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym, pa pa!